Cześć, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam wraz z Młodym analizę rynku. Kim jest Młody, zapytacie się pewnie. Młody jest to genialny analityk. Nie znam tak naprawdę lepszego analityka niż Młody. Ba, jest nawet lepszy niż ja. Co już Wam może pokazać skalę, jakim jest on dobrym analitykiem. Mało tego, niejednokrotnie siedział, tygodnie siedział po nocach, by analizować niektóre drużyny. Jak grają, jak się zachowują, jak ceny tak naprawdę ich wlep się zmieniają na rynku. W mojej opinii bezproblemowo możecie napisać do młodego na priv na Discordzie, żeby ocenił waszą inwestycję i o jakieś porady odnośnie ich. Przed rozpoczęciem odcinka chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Discorda. Jak widzicie, tutaj chociażby znalazłem młodego. Jak jesteście również interesującymi postaciami, osobami, możecie wbić, śmiało pogadać, porobić coś. Często, gęsto gramy w różne gierki, miksy. Tutaj widzicie, już koledzy czekają na gierkę, na którą się umówiliśmy mniej więcej na godzinę 20, więc serdecznie Was zapraszam. Przechodząc tak naprawdę do sedna odcinka, do głównego tematu, analiza rynku. Młody, co sądzisz na temat skrzynek?
Moim zdaniem aktualnie nie opłaca się kupować skrzynek, gdyż są na niespodziewanej górce. Będzie o wiele lepszy moment do zakupu skrzynek, który prawdopodobnie pojawi się na przełomie promocji kapsuł z Paryża. Ludzie będą wyprzedawali swoje przedmioty, żeby kupić sobie więcej kapsuł i wtedy również będą wyprzedawali skrzyneczki.
Czy według Ciebie możemy spodziewać się spadków na rynku podczas wyjścia kapsułek z Paryża?
Zależy od wielu czynników. Między innymi jednym z nich jest wygląd wlep, jaki będą sobą wygląd prezentowały, czy będą miały tło, czy będą po prostu ładne, czy będą ładniejsze od Antwerpu, Sztokholmu czy naklejek z poprzednich lat.
Co jeżeli Paryż wyjdzie z tłem? Co to będzie oznaczało tak naprawdę dla rynku?
Antwerp i Sztokholm mogą zanotować wzrosty, ponieważ ludzie nie lubią zazwyczaj naklejek tłem. Jednym z przykładów będzie Rio, które jest moim zdaniem lekkim niewypałem.
A co jeżeli Paryż nie będzie miał tła?
W najgorszym przypadku możemy zaobserwować stagnację cen. Po prostu jako tako nie wpłynie na to, na rynek.
Wytłumacz widzom, co to znaczy stagnacja, bo może niektórzy tak naprawdę nie wiedzą, są nowymi inwestorami i jeszcze nie za bardzo weszli w ten temat.
Stagnacja jest to utrzymywanie się ceny na danym pułapie.
Powiedzmy przez tydzień cena danej naklejki utrzymuje się na wysokości 2,50 i nie spada, nie rośnie, po prostu cały czas kosztuje to 2,50.
Co sądzisz na temat ludzi, którzy aktualnie inwestują w Antwerp oraz Sztokholm, ponieważ wychodzą z założenia, że Paryż będzie brzydki, słaby?
W mojej opinii ludzie, którzy aktualnie inwestują w Antwerp, są mądrzejsi od tych, co inwestują w Sztokholm. Zapytacie się dlaczego? No, odpowiedź jest banalna. W Antwerpie mamy nowy system holo. Holo z rzadkości fioletowego wskoczyło na kolor różowy, co automatycznie oznacza się zmniejszenie ich ilości w obiegu. A zazwyczaj ludzie wolą to, co jest rzadsze i to, czego jest mniej.
Co według Ciebie aktualnie jest dobre na inwestycje?
W mojej opinii opłaca się przypatrzeć kolekcji kapsuł i naklejek z Antwerpii. Bardzo ciekawymi wlepami z tego eventu jest m.in. Cloud9, Eternal Fire, jak i Imperial. Dlaczego? No i sprawa ponownie jest prosta. Są to naklejki drużyn, które nie dostały się na Paryż. Również jeżeli głębiej przypatrzymy się kwalifikacjom do Paryża, możemy zauważyć, że nie ma ani niebieskich, ani zielonych wlep w drużynach, które dostały się i które będą miały swoje kapsułki, swoje naklejki.
Na szczęście podczas montowania zaobserwowałem, że połowa filmiku została usunięta, więc dogramy dla Was, specjalnie dla Was widzowie, końcóweczkę. Chcielibyśmy z Wami się ładnie, grzecznie pożegnać i przypomnieć, że to są tylko i wyłącznie nasze opinie. Możemy się mylić, nie jesteśmy jakimiś wszechwiedzącymi ludźmi, ale jeżeli chcecie zobaczyć drugą część, która się magicznie wycięła, zniknęła, dajcie znać w komentarzu, a na pewno przekonam młodego, żeby zrobił jeszcze jakąś analizę. Trzymajcie się i cześć.